Rozdział szósty. Trędowata po raz pierwszy. Gdy miałam dwanaście lat, matka stłukła lusterko. Zaczął się więc programowo feralny okres. Ojciec zażyrował weksle jakiemuś koledze od serca, a temu koledze coś się stało i jak słyszałyśmy z Aliną, weszli ojcu na pobory. Gdy matka zaczęła jęczeć pierwszego, że z tych pieniędzy nie utrzyma domu, ojciec zastrzelił ją mówiąc: a po co stłukłaś lusterko? Przerzuciwszy w ten sposób odpowiedzialność za to, co się stało na matkę, nurknął w pierwszy tom pana Wołodyjowskiego do beztroskiej atmosfery dworku ketlingowego. Biedna matka borykała się i oszczędzała jak mogła. Jako żona urzędnika państwowego miała do tego zaprawę sportową, ale i to nie na wiele się przydało. Trzeba było jakoś radykalnie zaradzić. No i matka zaradziła. Mieszkanie nasze składało się z dwóch niewielkich pokoików, z których jeden zajmowali rodzice, drugi Alina ze mną. Do tego mieszkania doczepiona była ogromna kuchnia, której prawie nie używaliśmy. Otóż matka zainstalowała w przedpokoju małe przepierzenie, a w nim maszynkę gazową. Kuchnię zaś wynajęła bardzo porządnemu samotnemu szewcowi. Ten sprowadził się zaraz z żoną, trojgiem dzieci i dwoma szwagrami. I naturalnie lokatorzy nie płacili i awanturowali się dniami i nocami. Biedna matka stawiała im mężnie czoło i wojowała z nimi tak dzielnie, że nie tylko ich sądownie w cztery miesiące wyeksmitowała ze zwrotem pieniędzy za przemieszkany okres, ale jeszcze w kółku rodzinnym zdobyła nowy tytuł Kobieta bohater Emilia Plater, który ją przez parę lat prześladował. W tym czasie ojciec czytał Szwejka, a na skargi matki najpierw wypominał jej lusterko, a potem pocieszał oczywiście cytatą: Nigdy Pan Bóg nie dopuści takiego złego, żeby nie mógł dopuścić jeszcze gorszego. I tak pocieszona matka rzucała się w wir walki o nasz dach nad głową i o wyżywienie nas od pierwszego do pierwszego. Po wyrzuceniu szewców matka pomimo lęku całej rodziny przed następnym doświadczeniem wynajęła znów kuchnię, ale tym razem samotnej kobiecie. Była to młoda, dwudziestodwuletnia krawcowa Stefcia Wiszkówna. Choć z zupełnie odrębnego środowiska, nieoczytana i kompletnie bez wykształcenia, była miła, subtelna i znała się na żartach. Bardzo prędko byłyśmy z nią po imieniu pomimo różnicy wieku. Wydawało się więc, że wyczerpały się skutki fatalnego lusterka, a tu nagle okazało się, że Alina gorączkuje i grozi jej gruźlica. Przytrafiło się to wszystko podczas wstrętnej, rozpadanej i wyjątkowo wilgotnej jesieni. Puchłam z zazdrości, gdy wyrzucono mnie z naszego pokoju na niewygodną kozetkę do pokoju rodziców, która tak stała, że ani żadnej lampki nie można było do niej dociągnąć, ani czytać przy górnym świetle. Było mi ogromnie niewygodnie, a w naszym dotychczas wspólnym pokoju panoszyła się Alina.
koło której zaczęli wszyscy skakać, bo nawet ojciec cisnął książki. Mnie ganiali do szkoły w największe pluchy, a Alina wylegiwała się w łóżku i miała tyle czasu na czytanie. Skończyło się na tym, że ojciec wycyganił gdzieś zapomogę i pożyczkę, którą jemu z kolei żyrował jakiś inny kolega od serca i wysłał matkę z Aliną do Zakopanego. Odetchnęłam, bo po pierwsze wróciłam do naszego pokoju, który był teraz wyłącznie moim pokojem, a po drugie dlatego, że wraz z wyjazdem matki nikt mnie nie pilnował przy odrabianiu lekcji i nie jęczał mi nad głową, żebym ciągle nie czytała. To były piękne cztery miesiące. Wracałam ze szkoły, zjadałam obiad upitraszony przez Stefę i teraz ja czytałam, czytałam. Ojciec też czytał i była piękna cisza w naszych pokoikach, bo nie przeszkadzaliśmy sobie wcale. Zresztą w tym okresie gusty nasze były zupełnie rozbieżne. Ojciec odkrył P G Wodehouse'a i czytał Grube pieniądze, Uciśnioną dziewicę, Ptaszka z Piccadilly i każdą książkę tego autora, jakiej dopadł, porykując sobie na głos w co weselszych momentach. Ja w tym okresie byłam wyższa ponad taką lekturę i patrzyłam na Wodehouse'a z pogardą. Siedziałam bowiem zaczytana po uszy w Żeromskim i kochałam się w Przełęckim i Nienaskim. W szkole obrywałam dwóję za dwóją. I tak upłynął koniec zimy, zbliżała się Wielkanoc i spodziewałam się dwóch dwójek na pewno, a drugich dwóch trochę. Według mnie był to dalszy ciąg fatalnych skutków stłuczonego lusterka. Ale w innych sprawach odmieniło się, bo ten ojca przyjaciel, przez którego ojcu weszli na pobory, wypłynął z kłopotów i oddał okropną furę forsy, więc ojciec spłacił pożyczkę i z wrodzoną lekkością charakteru postanowił, jak hulać, to hulać. To hulanie wyglądało tak, że ja zostałam wyekspediowana do Zakopanego na trzy tygodnie, a ojciec miał przyjechać do nas na dziesięć dni. Stefa przyszykowała mi wszystko na drogę. Ojciec kupił bilet i zawiadomił matkę, którym pociągiem przyjadę. Dla mnie pozostała najważniejsza i najcięższa część przedwyjazdowych kłopotów, czyli zdecydowanie się na lekturę do pociągu. Miałam pod tym względem smutne już doświadczenie, bo raz jadąc pod Częstochowę do dziadków wzięłam taką książkę, która, jak się to mówi, nie chwyciła i całą drogę nudziłam się jak mops. Jakoś do ostatniej chwili nic nie mogłam się zdecydować, co zabrać i ciągle to wyjmowałam książki z szafki, to wkładałam, to znów wyjmowałam inne i w tym momencie wpadłam na dobry pomysł, żeby pożyczyć Trędowatą od Stefy. Była to jej jedyna książka poza książeczką do nabożeństwa. Trędowatej jakoś dotychczas nie czytałyśmy, pewnie dlatego, że ojcu się nie podobała, bo ani nie kupił jej, ani nie przynosił z wypożyczalni. Ze słyszenia znałam ją, bo albo ktoś ją strasznie krytykował i ogromnie się z niej wyśmiewał, albo dla odmiany ktoś inny aż piał z zachwytu.
A że i na temat Sienkiewicza czy Żeromskiego zdarzały się ogniste dyskusje, uznałam, że akurat jest pora, ażeby wyrobić sobie odpowiednie i własne zdanie. To też natychmiast, gdy pociąg ruszył i zniknął mi z oczu ojciec, powiewający wielką płachtą chustki do nosa, pożegnania na peronach lubił odgrywać ostentacyjnie. Zabrałam się do czytania. W przedziale jechał jakiś ksiądz, pani z dziewczynką w moim wieku i jeszcze parę osób. Zresztą szybko cały przedział i pociąg i podróż i wszystko, co się mnie tyczyło, znikło mi sprzed oczu wobec czarownej historii Stefci Rudeckiej, która zaczęła się przede mną rozgrywać na kartach czytanej książki. A więc dwór w Słodkowcach i dumna, arystokratyczna rodzina Michorowskich i na ich tle subtelna, piękna nauczycielka. Następnie ordynat Michorowski, z początku zimny, sceptyczny, ulegający wreszcie czarom pełnej wdzięku nauczycielki. No i bale, kawalkady na koniach, wyścigi, a w nich pierwszy naturalnie zawsze on, Waldemar, i bal kostiumowy, i Stefcia w stroju dyrektoriatu. Nie miałam pojęcia, co znaczy ten dyrektoriat, ale potrafiłam sobie wyobrazić, że to musiało być cudowne. I portrety antenatów, i senatorów, które mówiły groźnie do Stefci, prostej szlachcianki: cóż tu robisz pomiędzy nami, karmazynami? Z wypiekami na twarzy gnałam przez książkę bez tchu z jedną myślą, co dalej, zapominając zupełnie o paczce z prowiantem uszykowanej przez Stefcię na drogę. Z początku przeszkadzali mi moi towarzysze podróży. Ksiądz parę razy przerwał mi czytanie, trapiąc się rychłą utratą mego wzroku, a ta pani, która jak widziałam w Warszawie mizdrzyła się do ojca, usiłowała teraz nawiązać ze mną rozmowę i zaznajomić ze swoją córką, żeby nam się droga do Zakopanego nie dłużyła. Nie dłużyła! Odburkiwałam coś nieprzytomnie, zrażeni więc moją nieuprzejmością współtowarzysze podróży przestali się mną interesować. Nie czułam głodu, nie czułam, że ścierpłam, siedząc ciągle w jednej pozycji. Nie czułam też wstydu, gdy zorientowałam się, że w moim sercu nie ma już miejsca ani dla Nienackiego, ani dla Przełęckiego i że całe moje serce oddane jest Waldemarowi, ordynatowi Michorowskiemu. To był prawdziwy bohater, jeździł na koniu jak przymurowany, zapalał cygaro na Wezuwiuszu. Nie wiem, jak to robił i po co, ale brzmiało to pięknie. Starożytny swój zamek otoczony fosą przyozdobił gazowymi latarniami, a hrabianka Wera mówiła do niego: mój lwie, aż mi mrówki po plecach chodziły, a jak kochał Stefcię. Starą gondolę, która nazywała się Stefania, kazał odnowić i obić aksamitem. Cóż za subtelność w okazywaniu miłości. No i potem oświadczył się i było jak w bajce. Zmusił dumną, wyniosłą, arystokratyczną rodzinę, ażeby zgodziła się na ślub. W tym miejscu okazało się, że pociąg wjechał w góry, więc wszyscy zaczęli się miotać przy oknach i podziwiać tak zwane widoki.
I znów zaczęli mnie zaczepiać, żebym podziwiała razem z nimi. Odburknęłam, że tą drogą jeżdżę dwa razy w tygodniu i znam każdy krzak. No bo jeśli dwanaście lat przeżyłam bez widoku gór, to mogę przeżyć jeszcze dwie godziny, a od tej książki nie oderwie mnie żadna siła. To też przesiadłam się w drugi kąt przedziału, oddając im okno. A tymczasem Waldemar przymierzał na Stefci klejnoty rodowe, nie rodzinne, ale rodowe, i pojechali do Warszawy szyć wyprawę u Hersego i byli w teatrze na Hrabinie. Tu postanowiłam pójść koniecznie na Hrabinę, pomimo że serdecznie nudziłam się na operach i omijałam chytrze każdą okazję. I już miał być ślub i Stefcia mierzyła ślubną suknię, gdy dostała list anonimowy, że jest i będzie trędowatą w arystokratycznej sferze, do której wchodzi, i zaraz z tego dostała zapalenia mózgu i umarła. Stefcia Rudecka umarła. Oparłam głowę o książkę i zalałam się tak rozpaczliwymi łzami, że całe towarzystwo odskoczyło od okna i rzuciło się do mnie, usiłując się dowiedzieć, dlaczego płaczę. A przecież nie mogłam z nimi rozmawiać o tak subtelnych sprawach. Ukryłam więc głowę w czyjś płaszcz wiszący koło mnie i łkałam. Ksiądz zaczął szeptać do tej pani z dziewczynką, iż przewidywał, że z tym dziwnym dzieckiem będą w drodze kłopoty. Nareszcie pociąg zwolnił i stanął. Było to już Zakopane. Jak nieprzytomna włożyłam płaszcz i beret, wzięłam walizkę, ktoś wepchnął mi w drugą rękę paczkę z nieruszonym prowiantem na drogę. Matka na widok mojej zapuchniętej z płaczu twarzy przeraziła się ogromnie i jak to czynią wszystkie matki na świecie, chwyciła mnie w ramiona, to też rozszlochałam się jeszcze bardziej. Ponieważ na żadne z jej przerażonych pytań nie mogłam odpowiedzieć, matka wepchnęła mnie do bufetu stacyjnego. Naokoło nas rozstępowali się ludzie z bardzo współczującymi twarzami. W bufecie matka kazała mi wypić trochę wody sodowej i zaczęła się dopytywać. Bój się Boga, tak zaczynała zawsze, gdy była zdenerwowana. Bój się Boga, co się stało? Stefcia umarła, odpowiedziałam, dzwoniąc zębami o szklankę. Matka siadła ciężko na krześle. Bufetowa, widząc mój stan, przerażenie matki i słysząc nasz dialog, szybko podała matce drugą szklankę wody. Matka ze zbielałą twarzą upiła dwa łyki i zaczęła pytać dalej. Jezus Maria, czy chorowała? Tak, na zapalenie mózgu. Kiedy umarła? W pociągu. Bój się Boga, to Stefcia z tobą jechała? Jechała i nie jechała, odpowiedziałam, bo nie wiedziałam, jak inaczej odpowiedzieć. Dlaczego nic nie pisaliście, że Stefcia chora? Dlaczego będąc chora wyjechała do Zakopanego? Gdzie jest jej ciało? Zaczęła zadawać pytania jednym tchem. Tu zdębiałam, bo zrozumiałam, że zaszło zasadnicze nieporozumienie i przerwałam dalszą litanię pytań. Mamuś, ty mówisz o Stefci Wiszkównie, a ja o Stefci Rudeckiej. To Stefcia Rudecka umarła.
Więc czego tak ryczysz? I co to za Stefcia Rudecka? Trędowata, szepnęłam dziwnie jakoś speszona. Matka dopiła resztę wody sodowej i nagle z ulgą roześmiała się na całe gardło i na cały bufet, co wywołało jeszcze większe zainteresowanie bufetowej i bliżej znajdujących się ludzi. Szybko zapłaciła i popychając mnie przed sobą powiedziała: Idź prędko, już dosyć robiłyśmy z siebie idiotki. W sankach zaś oznajmiła: Cud, że z wami jeszcze nie zwariowałam, ale pewnego ranka mi się to przytrafi. Poza tym co jakiś czas wybuchała głośnym śmiechem, co raziło niewymownie moje zbolałe i potrzebujące subtelnego współczucia serce.